Czy modelowanie choinek w każdym jednym przypadku jest tak samo wymagające? No nie, no nie jest tak samo wymagające. Są choinki, które w zasadzie po wyjęciu z kartonu są praktycznie gotowe do ubrania. Takim przykładem są te ośnieżone świerki. To w zasadzie ta choinka jest wyjęta prosto z kartonu. Ona tak wygląda w kartonie. Z uwagi na to, że choinki śnieży się już rozłożone i wymodelowane, ten śnieg zastyga, to się wkłada w całości do kartonu, to jeżeli taką choinkę wyjmiesz, w zasadzie możesz ją tylko poprawić, żeby tam gdzieś te gałązki nie były powyginane. No, wkładasz sobie tą choinkę gdzie tam chcesz, ubierasz, ozdabiasz i, i działa. Inne choinki, choinki podłogowe, choinki w donicach, no wymagają jednak y, trochę większej pracy i trochę większej kreatywności. Bardzo często mówię, że z tymi choinkami to jest tak, że choinka jest tak ładna, jak ładnie potrafisz ją wymodelować, a nie tak ładna, jak drogo za nią zapłaciłeś. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby no, kupować te choinki z głową. Czasem jest tak, że, że klienci kupują po prostu choinki drogie, bo myślą, że te drogie będą super, a no, nie przykładają się do, do modelowania. Z drugiej strony widziałem zdjęcia choinek tanich, pięknie wymodelowanych, fajnie ubranych i które no, też świetnie wyglądały.